Witajcie moi mili, jakie było BMW X3 pierwszej generacji? Pamiętamy? Całkiem przyjemny w użytkowaniu SUV, jednak jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, było dość kontrowersyjnie. Ale były to czasy Chrisa Bangle, było E90, E60, E65. W sumie cała gama była taka dość kontrowersyjna i rewolucyjna. Kolejne BMW X3 było już normalniejsze i w zasadzie jeszcze kolejne. No nie chciałbym tutaj użyć słowa poprawne, bo to kojarzy się z nudą, ale powiedzmy było takie tradycyjne. W 2024 roku powstało coś takiego. Znaczy powstało, pojawiło się w salonach. W dzisiejszym filmie najnowsze BMW X3 G45. Bardzo, myślę, korzystna konfiguracja, lakier Fire Red, M-Pakiet Pro, ale jeśli chodzi o silnik, no to jest tutaj no takie daily po prostu, to jest na daily, na co dzień. Maszyna ta została mi udostępniona do testu przez autoryzowanego dealera samochodów oraz motocykli marki BMW, BMW Bońkowscy z Gorzowa. Także zapraszam do gorzowskiego salonu BMW na przymiarkę, czy to też na jazdę próbną. I w dzisiejszym filmie pokażę Wam ten samochód z bliska, troszeczkę sobie go pooglądamy, przejedziemy się, zmierzymy, myślę, raceboxem, skoczymy na próbę autostradową, sprawdzimy wyciszenie. Nawiązując jeszcze do wstępu i pierwszej generacji X3, to kurczę, ta najnowsza jakoś kojarzy mi się z tą pierwszą. Wiecie czemu? Ta pierwsza, no to hashtag Chris Bangle była po prostu taka jakby szalona. Później były dwie generacje dość tradycyjne takie, a tutaj ponownie mamy, można powiedzieć, rewolucję. Chociaż tak naprawdę według mnie, patrząc z takiego technicznego punktu widzenia, jest to ewolucja, ale projekt z zewnątrz, jak i wewnątrz, funkcjonalność, no to jest po prostu zupełnie coś innego, totalna odskocznia, nie nudzimy się. Proporcje niby są takie same, ale jest tutaj inny przód, inny bok, zupełnie inny tył, który bardziej nawiązuje jakby, no nie wiem, do BMW XM raczej, coś takiego. Chociaż ostatnio w nocy widziałem taką X3 czarną, mi śmignęła, to nawet myślałem, że jest to BMW X5. Generacja G45 troszeczkę urosła, ale nieznacznie. Ze 4 cm dodano tutaj długości. Dodano tutaj długości, długość się po prostu zwiększyła. Za to auto jest troszeczkę niższe, ale już też szersze. Wcześniej powiedziałem, że technicznie jest to według mnie taka trochę ewolucja, ponieważ X3 najnowsza oparta jest na płycie podłogowej takiej samej jak poprzednia. Nawet tutaj jest ten sam rozstaw osi. No silniki nawet, no to też przecież B48, B47, tak jak tutaj, bo dwulitrowy dieselek. Jest też B58, ale później o tym sobie porozmawiamy. Jeśli chodzi o ceny takich X3, no to rozpoczynają się one jakoś według konfiguratora od 256-260 tysięcy złotych. Tutaj mamy konfigurację za prawie 380 tysięcy. Tylko tak, tutaj zaznaczę, iż mamy koła zimowe nałożone, także po prostu one są Nie są chyba M-pakietowe w mniejszym rozmiarze. Letnie w tym egzemplarzu siedzą znacznie lepiej, są inne. Zresztą zobaczcie, jak wygląda to na przebitkach. No sorry, taki mamy klimat, jak to mówią, ale z drugiej strony na mniejszych kołach maszyna może być troszeczkę szybsza na próbie autostradowej. Auto jest bardzo napchane, ma aktywny tempomat, asystent jazdy, który naprawdę świetnie działa, podgrzewane i wentylowane fotele, ale myślę, że taką najistotniejszą rzeczą tutaj w tej konfiguracji jest właśnie ten M-pakiet Pro, czyli taki można powiedzieć rozszerzony. Pakiet sportowy M Pro to przykładowo adaptacyjne zawieszenie, BMW Ioniq Glow, pakiet zewnętrzny, no to jest tutaj podświetlany grill, ale też mamy ciemne reflektory, ogólnie zmienione wnętrze, sportowe fotele, Shadowline. Pasy bezpieczeństwa mają tutaj M-kowe przeszycia, czy też na przykład jest czarna podsufika, ale to sobie wnętrze sobie później obejrzymy. X3 to już chyba nie samochód, to kawał samochodu. Pod maską pracuje czterocylindrowy, dwulitrowy dieselek, napęd Xdrive, automatyczna skrzynia. Ten wóz w tej konfiguracji waży no prawie 2 tony, bodajże 1965 kg. Macie też przebitki, jak wygląda taka X3 obok X5. No kurczę, jak tak obok siebie postawimy te samochody, okej, widzimy trochę różnicę, ale jak tak na przykład z zaskoczenia gdzieś spojrzymy z daleka, jedzie sobie auto, o patrz, X5, nie, to X3, kurczę, ale urosła, no. Reflektory mamy tutaj LEDowe, to są listwy takie do jazdy dziennej. Taki oto ciekawy grill designerski. Wszystko tutaj w tym samochodzie jest designerskie, troszeczkę inne. No i M-pakietowy zderzak. Tak wygląda, tak się prezentuje. Jeśli chodzi o wloty, no to tutaj jest przelot prawdziwy. Tutaj jest prawdziwy wlot. No i tutaj widzę są jakieś klapy, akurat teraz się zamknęły. Kamerka, zaślepka radaru, lusterka proszę też z kamerami, jest tutaj widok 360 stopni, jest też asystent cofania, że na przykład, no nie wiem, wjedziemy w jakąś ciasną uliczkę, no to auto jest nam w stanie wyjechać dokładnie tą drogą, jaką wjechaliśmy. Nie muszę mówić, że tutaj LEDowe wszystko <laughs> już jest oświetlenie. M-pakiet, no to też taki ala dyfuzorek. Wszystko to jest polakierowane w połysk. Ciekawe. Tak jest z tej perspektywy małe XM. Było kiedyś XM na kanale, polecam. Takie oto spoilerowanie, aerodynamika, współczynnik oporu powietrza 0,27 CX. Zajrzymy do bagażnika, 4,8 metra długości, no kawał suwa, więc bagażnik też jest spory. 570 litrów. Ja to chyba w ogóle taka X3 jest już z 10 cm większa od X5 pierwszej generacji, no. Regularne kształty, tutaj takie oto zagłębienia z jednej i z drugiej strony, tutaj nawet z siateczką, oświetlenie, haczyki. Proszę, żeby nie było, nawet jest tutaj hak elektryczny, taka roletka. O, roletka. Co tutaj więcej mówić? Prawie 600 litrów i to liczone jest to do rolety. Gdy wyjmiemy roletę, no to będzie jeszcze więcej miejsca. I tutaj z dołu też jeszcze przestrzeń załadunkowa. Tutaj widzę ucho do holowania i tutaj chyba siateczka. Tak, jest to siatka, którą możemy, o, zaczepić sobie tutaj.
albo tam z przodu przy uchwytach. Na kołach aż tak się tutaj nie skupiam, no bo jak mówiłem, są wrzucone nieoryginalne, jakby nie od tej konfiguracji zimówki, oryginalne koło BMW, ale nie z tej konfiguracji, nie M-pakietowe chyba nawet. 245 na 50 oponki. To akurat jest istotne, bo czym wyższy profil, tym bardziej komfortowa jazda i takie większe pływanko po zakrętach. Jakbyśmy mieli tu oryginalną felgę z niższą oponą, no to prowadzenie naprawdę jest spoko. Prowadzenie po prostu byłoby lepsze, tym bardziej, że mamy tu aktywne zawieszenie, amortyzatory ze zmiennym stopniem regulacji sztywności, boczek drzwiowy. No i proszę, tutaj zaczyna się właśnie to szaleństwo w tych nowych generacjach, czy to G60, G60 też była na kanale. Zobaczcie, to jest jakaś taka jakby tkaninka, takie przyszycia. Mamy tutaj roletki, nie no, bogato wyposażony egzemplarz. Klameczki wyglądają w ten sposób. Kurczę, są takie plastikowe, ładnie to wszystko chodzi, ale to akurat jest plastik, to też taki plastik. Audio Harman Kardon. Generalnie ktoś by mógł się tutaj przyczepić, że tutaj nie ma chromu, ale tutaj w całym wnętrzu w ogóle nie ma chromu. A co, chcielibyście na przykład, żeby to było, no nie wiem, z black piano i na przykład ślady, żeby na tym były. Zresztą w Porsche w bazowych wersjach, o ile wiem, w takim Taycanie 911 też są takie klameczki. Tutaj dekor szary, to jest miękkie. Tutaj mamy już twardy element i tutaj dół jest twardy. Oczywiście wszystko to jest solidnie spasowane, no ale też pamiętajmy, że jest to świeżutki samochód, nie ma jeszcze 4000 km przebiegu. Tapicerka, proszę. Skórka, Alcantara też troszeczkę. O, tutaj właściwie niebieskie przeszycia na fotelach. Tutaj mamy, proszę, te M-kowe barwy. To jest ciekawe, że ten plastik jest na przykład twardy. Wprawdzie siedzimy tutaj. Miejsca z tyłu jest całkiem sporo. Dwumetrowiec za dwumetrowcą mieszczą się tutaj bez większego problemu. Nawet na głowę jest tutaj okno dachowe, ale nawet na głowę mam tutaj miejsca. Tu jest przygotowanie pod pakiet rozrywki. Można sobie jakiegoś tableta tutaj przyczepić i tak dalej. Proszę. Tak jak wcześniej wspomniałem, czarna podsufitka. Tutaj miejsca na tą siatkę, którą znalazłem. Czekajcie. O, w ten sposób. Ale ciekawe nawiewy tutaj są, proszę Państwa. To jest jeszcze normalne, ale tutaj, o, tak się reguluje w tym samochodzie nawiewy, z przodu również. Dwa wejścia USB-C i tutaj z tego co widzę jest też jakiś ekranik, ale teraz auto jest wyłączone. Wygodnie się tutaj siedzi. Podobno taka X3 jest też przygotowana pod napęd elektryczny, także podłoga pewnie będzie tutaj troszeczkę wyższa, ale to wersja spalinowa, no to troszeczkę inaczej. Wiecie, ja to wam mówię, bo na przykład mamy BMW 4 i i4, no to te samochody praktycznie są nie do rozróżnienia tak z zewnątrz, ale wewnątrz, no to właśnie podłoga w elektryku jest troszeczkę wyżej. Tak samo jest w X1 i w iX1. No i przestrzeń pasażerska Z przodu. To tradycjonalista, no to będzie chyba łapał się za głowę, ale mi tam się podoba, ja jestem fanem. Ja po raz pierwszy jak zobaczyłem G60 i wszedłem do niej, no to naprawdę, mimo iż mam tradycyjną G30, G60 fajna, może kiedyś sobie kupię. I boczek drzwiowy, u góry jest tak samo jak z tyłu, tutaj też jest miękko, skórka. Tutaj jest twardo, jest to solidnie spasowane, ale jest to po prostu taki twardszy plastik. Tutaj dół też jest twardszy. Nie pamiętam, jak było w poprzedniej X3. X4M Competition testowałem, to chyba był dół też twardy. Tutaj też tkaninka. I tutaj, moi mili, ten cały panel to jest zupełnie coś nowego. Przede wszystkim tutaj jest klamka. Tutaj mamy podświetlenie ambiente, ale też nie jest ono takie oczywiste. To jest jakby takie mleczne szkło, troszeczkę z takimi wycięciami, ciekawe. Otwieranie, zamykanie samochodu, otwieranie, zamykanie nawiewu, który jest tutaj. Pamięć foteli, emblemat X3. Czuć to pod palcem, jest to wszystko podświetlane. No i przestrzeń pasażerska z przodu. Wejdziemy sobie i to wtedy Wam pokażę, jak to wszystko działa. Ładne fotele, wygodnie się w nich siedzi, przyjemnie się jedzie. Tak jak z tyłu, głównie skóra, ale też trochę alkantary, wentylacja i podgrzewanie. Palimy maszynę. Miłe zaskoczenie, bo ten dieselek pracuje bardzo miękko, jest cichutko. Pozycja za kierownicą, proszę bardzo, jak to w BMW, wszystko jest ok, nawet możemy sobie tutaj troszeczkę schować tą kierownicę. O, teraz ok? Jest ok, BMW. Widok z perspektywy kierowcy. Widoczność jest bardzo spoko, ale tak jak wcześniej wspomniałem, no, obkamerowany cały ten samochód jest z każdej strony, czujniki parkowania, pełno asystentów. Tutaj jeszcze wyświetlacz head-up, nie wiem, czy coś widać, ale tam naprawdę też się dzieją cuda. Ta tkaninka ma tutaj swoją kontynuację przez deskę rozdzielczą. Cała góra jest w tej tkaninie. Tutaj ten dekor, tutaj ponownie taka sytuacja, ten panel. Oświetlenie ambiente też jest tutaj. I jeszcze tutaj, o, proszę bardzo. Otwieramy, zamykamy wlot. Może nie jest to taka fizyczna rolka, tak jak na przykład mamy tutaj. Znaczy to jest taka specyficzna, ciekawa rolka do regulacji nawiewu, ale raczej obsługuje się to bez problemu. Pod szybie też takie designerskie, ktoś tutaj zaszalał z ekierką. Oj, designerzy się tutaj bawili, oj się bawili. Tak jak mówiłem w teście G30, to jest tak jakby tutaj u Bawarczyków jacyś artyści się zatrudnili, po prostu zaczęli to wszystko brać pod swoje skrzydła. Dwa ekrany, ale wygląda to jak taki jeden wielki tablet. Jest to takie jakby wykrzywione delikatnie, po łuku idzie. Kierownica w zasadzie jest dość tradycyjna. Tutaj niby mamy takie haptyczne, jakby to są przyciski, coś takiego. Nie, takie jeden panel po prostu, ale z wyznaczonymi miejscami do przyciśnięcia. No i tutaj już takie tradycyjne, normalne. Tutaj z tej strony rolka i też w boki, to można też przycisnąć. Ładny detal na kierownicy, ładny. I liczniki. Oczywiście to wszystko można sobie personalizować. Jeszcze na nich jest folia fabryczna, no to nie ściągałem. Content No to proszę bardzo. Wiadomo, o co chodzi? Wiadomo, o co chodzi. Idziemy w bok. No to layout. I to wszystko jest mega proste w obsłudze. W zasadzie o, tym wszystko obsługuję. I tutaj jeszcze idziemy w bok. No to są ustawienia head-upu. Jeszcze zależnie jaki mamy tutaj tryb wrzucony, My Modes, to Personal, Sport, no to też się nam tutaj to zmienia. I jeszcze jest Efficient, ale troszeczkę wszystko się tutaj odbija w tych ekranach, widzę już w ujęciu kamery i to raczej tak nie przeszkadza. No ta folia tutaj sprawia wrażenie, że tak bardziej to wszystko jest lustrzane. Co ja, lustrzane? Jakie lustrzane? Odblaskowe bardziej. O, widzicie? Ja ściągam tą folię i już tutaj jest lepiej. Też M-pakiet, no to M-kowe zaakcentowania, mimo iż dwulitrowy dieselek pod maską. Na kierownicy tutaj jeszcze mam manetki i jest taki przycisk Boost. No to po prostu mamy bodajże 10 sekund takiego, wszystkie moce tutaj kumulują się. Możemy nawet jechać w trybie ekonomicznym, ale gdy to przyciśniemy, no to tak na wyprzedzanie włącza nam się tryb sport. No i nie ma tutaj panelu obsługi klimatyzacji, no tylko to jest jedynie. Tutaj obsługujemy. O, temperaturka. Tutaj takie jakby, no, skróty. Chcemy podgrzeć kierownicę, no to klikamy tutaj. O, i cyk. Wentylacja fotela. Mogę włączyć nawet wentylację fotela, podgrzewanie. No i to generalnie jest taki główny nasz ekran. Tu jeszcze możemy sobie, o, My Modes, żeby tak się to wyświetlało. Taka ozdoba. No, ale ja wolę mapę. Wolę mieć pełną kontrolę nad tym, gdzie jestem. No i proszę, i tutaj takie jakby widżeciki. Tak to wygląda ciekawie. Trzeba przyznać, że bardzo płynnie to wszystko chodzi, nie ma laga, są animacje, proszę bardzo. No i tutaj całe menu, asystent osobisty, status pojazdu, wyświetlacze, system infotainment. O, wszystkie, tutaj jest wszystko podzielone i bardzo dobrze w sumie. Tu taka wielka przestrzeń na telefon, ładowarka indukcyjna M, trójkącik, uchwyty na kubki, ależ to wszystko, no designersko wygląda jak cholera. Bardzo, bardzo nowocześnie, to też jakby takie szkło nawet, ta rolka, to wygląda ślicznie. No i tutaj mamy panel już z takimi normalnymi w miarę przyciskami, rolka, głośniej, ciszej, fajnie, że to jest. Dużo fajnie się to wszystko obsługuje niż na przykład multimedia w Mercedesach. Taki Jinx, to jest nasz gałęcjusz, start, stop, tutaj gasimy, odpalamy silnik, auto hold. No i tutaj jeszcze te przyciski, no to proszę, tutaj wciśniemy. To jest obkamerowanie. Gdy wciśniemy to, to są jakby tutaj nasze takie ustawienia jazdy, wspomaganie kierowcy. To jest istotny przycisk, ponieważ mamy tutaj ostrzeżenie przy ograniczeniu prędkości. Możemy sobie włączyć i wyłączyć. Dobra, jeszcze zajrzyjmy może do schowka, gdzie go tu się otwiera. Tutaj.
No i proszę, schowek nie jest aż taki duży, ale przyjemnie tutaj opada, jest fajnie wykończony. Na początku te multimedia mogą wydawać się troszeczkę niejasne, ale w zasadzie no ja tutaj przejechałem z Gorzowa pod Szczecin. Już tutaj śmigam sobie jak sarenka po łące po nich. Podłokietnik jest miękki, nie jest regulowany. Tutaj mamy też jeszcze kolejny schowek. Gasimy, zajrzyjmy jeszcze pod maskę. Ale kawał tej maski, <laughs> ja bym tutaj grał normalnie w ping-ponga. Żartuję, nie jest to japoński, a niemiecki samochód. Oznaczenie 20D, także pod maską dwulitrowy, czterocylindrowy dieselek. Oznaczenie, już wam mówię, a widzicie też, muszę czasami w ściągawkę spojrzeć. B47 to wiadomo, ale D20B. Miękka hybryda, 197 koni mechanicznych oraz 400 Nm. Ja widzę, tutaj mamy podane, że jest tutaj boosterek 11-konny, 25 Nm też generuje. Taki jakby wspomagacz, uzupełniacz jednostki spalinowej. Ale tutaj jeszcze mamy tego przodu od dzioba do silnika, ale to dobrze, jak silnik jest cofnięty, dobrze. Gama silników, trzeba przyznać, jest bardzo spoko. Dla każdego coś się znajdzie. Czy tutaj mamy na przykład, nie wiem, taki na trasy, myślę, konfig. Czterocylindrowy dieselek, jest też dieselek sześciocylindrowy, 303 konie mechaniczne. Ma oznaczenie 40D, jest też hybryda 30E, oznaczenie 299 koni mechanicznych, jest też normalna dwulitrowa benzynka, miękka hybryda, właśnie G60 miałem na teście z tym silnikiem. No i wisienka na torcie, wersja M50. I pod maską wtedy mamy B58, prawie 400 koni mechanicznych. Pięknie wtedy taka X3 gada i pięknie się odpycha. Naprawdę brawo BMW, bardzo ładna gama, ale tu mamy 20D, zużycie paliwa jest bardzo fajne. Jest to SUV, auto waży prawie 2 tony na pusto, a proszę, przy 90 km na godzinę mniej więcej 4 litry, przy 120 6,5. Po mieście, nie wiem, jakbym wziął ten samochód na test ekodrivingowy, dzisiaj tego akurat nie będę robił, myślę, że w 7 litrach bym się zmieścił. Osiągi, tutaj X3 nie traci pewności siebie, patrzcie, kawał samochodu, ale mimo wszystko mamy tutaj 7,7 sekundy do pierwszej setki, przynajmniej tyle deklaruje producent. Myślę, że przyspieszenie jest wystarczające do śmigania na co dzień. No jeśli chcemy coś mocniejszego, 40d zapraszam, albo M50. Prędkość maksymalna 217 km na godzinę i myślę, że możemy przenieść się pod autostradę. Chyba to będzie trochę długi test, ale jeszcze przed tym test wyciszenia. Auto fajnie wyciszone. Opony, tak jak mówiłem, są tutaj zimowe, szyby nie są klejone, nie są akustyczne, normalne.
I dobra, jesteśmy na miejscu, palimy maszynę. W ogóle zwróćcie uwagę na to podświetlenie ambienty. No teraz dobrze je widać. Tutaj zwróciłem uwagę, że chyba jest podświetlenie w kolorach M-kowych, w M-kowych barwach. O, tak jak te pasy są. Bardzo fajny detal. No jest tutaj nowocześnie, tak inaczej, ale wiecie, jest to wciąż BMW, ale jakby troszeczkę inne. Tak samo było z E60, E65 i tak dalej. A przecież te samochody są dziś lubiane i nawet przez wielu uważane, że prawdziwe. A kiedyś mówił, że BMW się skończyło, ale to długa historia. Dobra, wrzucamy sobie tutaj tryb sport. Jest aktywny. Myślę, że zaraz sobie wykasujemy zużycie paliwa. Wszystko jest ok. Race boxik. No i dobra, myślę, że możemy ruszać na S. Kasujemy zużycie. Kasujemy. Z rolek się kasuje bardzo łatwo. Wiecie co? Wydaje mi, tak mogłoby się wydawać, że ten silnik nawet ma więcej koni mechanicznych, ale nie wiem dlaczego. Może to kwestia tego boosterka, który tak nam tutaj pomaga, nie wiem. No taki kurczę... Niby podstawowy dieselek w X3, ale ambitnie sobie tutaj radzi. Tak szczerze, to wiecie, że właśnie 2.0 20d i 20i pewnie najczęściej będą sprzedawane te X3. Tak szczerze. Niektórzy napiszą w komentarzu, że to oczywiście, no to za mały trochę silnik tutaj czy coś. Ja bym tutaj z taką X5 pierwszej generacji z 3.0 z dieslem pod maską się ścignął chętnie. Tutaj możemy, o, przycisnąć. Teraz mamy boost. Tam cole stała, albo policja, pozdrawiamy. No i tutaj pod górę, pod wiatr przede wszystkim. Więc tutaj odpuszczam. Myślę, że w drugą stronę, jak zawrócimy sobie, to sprawdzimy 100-200. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, czy to widać, ale tutaj na head-upie wskazania sportowe są takie skrzydełka aż. Czy aż skrzydełka? W sumie aż skrzydełka. Ale bez obaw. Nie odlecimy. 185 km na godzinę i obroty mamy tutaj 2761. No. Tak byśmy mogli zapiąć tempomat, to by ten ósmy bieg trzymał i by mu starczyło mocy. O, i tutaj wyprzedzanie ciężarówka, ciężarówkę. No to hamujemy, spokojnie. Wiecie, niemiecka autostrada, ciężarówka, ciężarówkę przecież ma prawo wyprzedzić. Nie musimy, nie możemy się denerwować, nie musimy się od razu denerwować, no Boże święty. Ogólnie muszę tutaj pochwalić jakby tych wszystkich asystentów jazdy, które działają tutaj w tle. Czy to jedziemy na tempomacie? Na przykład, nie wiem, widzi auto zakręt albo rondo, albo jakieś skrzyżowanie, zwalnia nam ładnie. Albo na przykład jak nie mamy tempomatu włączonego, zjeżdżamy z autostrady, no to też nam zwalnia auto, jeszcze przed użyciem hamulca, zwalnia nam auto rekuperacją, bo też jest tutaj pewna forma taka rekuperacji, ale ze mnie dziś filozof, filozof artysta, Petrolhead number one. Dobra, i tutaj sobie już spokojnie na razie jedziemy. Nawet nie wiem, czy będziemy deptać, tak szczerze mówiąc. Za chwilę odcinek specjalny. Myślę, że zawrócimy sobie i depniemy. Tutaj sprawdzimy prędkości obrotowe. Dam sobie w manualny tryb skrzynię. Ósmy bieg, już w trybie sport sobie pojadę. 14,6 zużycie paliwa, jak tak depnąłem. No to takie 130 km na godzinę. To mamy 2973 obroty. Jeszcze ósemka jest, jest ósemka dzielnie. Jest, tutaj dół jest, proszę państwa. To jest 1612 obrotów i 90 tu już chyba ósemeczki nie wbijemy. Czy jeszcze? Jeszcze jest ósemka. 1348. To zjeżdżamy. Już nie będziemy robić soundchecku, no bo już, kurczę, nie świrujmy, no czterocylindrowy dieselek. Ale taką M50 wersją odpalcie sobie na YouTubie jakiś film, jak ona gada. Wpiszcie takie X3 M50 G45 Exhaust. Tutaj eko na spokojnie. No patrzcie, na tych oponach wyższych już czuć, jaka tutaj jest różnica w działaniu zawieszenia. Nawet fajnie się ta X3 prowadzi. Praktycznie w ogóle się nie przechyla. Tylko na oponach, tak jak ja zauważyłem przynajmniej. Nie wiem, czy będzie tutaj 100-200. Teraz będzie wiatr w plecy. No dobra, i tutaj deptamy. Już sobie ten boost włączę cały. Czy będzie 100-200, czy nie będzie 100-200? Passat wyjedzie mi? Nie wyjedzie. I co? Wydawałoby się, że ten samochód raczej tak słabo się odpycha, ale to dlatego, że jest bardzo cichy i bardzo przyjemnie się po prostu nim jedzie. Cichuteńko jest w środku. Tu się nawet nie obejrzymy, a tutaj już dwie paki na liczniku. 32,93. 100-200. Równiutko, ale kurczę, no z wiatrem.
O, jest tutaj bujana, jest. 212, 217 licznikowe i czy to nie jest kaganiec? Dobra, ja tutaj odpuszczę. Tak, jest to chyba kaganiec, no. Bo już tutaj ósmy bieg jest wbity. I każdy zjazd z górki, no to mi spada zużycie paliwa. Chociaż kurczę, 215 było, no. Ciekawe. No dobra, to jeszcze takie jedno podejście dla utrwalenia. Nawet tutaj ten boost wbije cały. Tutaj jest z górki. No, teraz jest z górki i czuć, jak mnie po prostu wyhamowało. 215 km na godzinę według GPS-u. Starczy? Myślę, że do codziennego śmigania jak najbardziej. No, panie drogi, tak jak mówiłem, jak nie, to 40d. 303 konie mechaniczne. I dobra, średnie zużycie paliwa, jakie mi tutaj wyszło z próby autostradowej, to 12,8 litra. Możemy sobie wrzucić tutaj My Modes, Efficient, o już tryb żeglowania, rekuperacja. I dobra, mam nadzieję, że ten samochód, jak i ten cały pakiet petrolheadowy w postaci prezentacji, pomiarów raceboxem, próby autostradowej i tak dalej, się niesamowicie wszystko podobało. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie. BMW Bońkowscy Gorzów. Zapraszam. Na razie.